Z jednej strony to jest naturalne, że zmiany mentalnościowe, czyli ten proces taki nawrócenia takiego najgłębszego, takiego, gdzie dojrzewamy do objawienia się tego, że jesteśmy dziećmi Boga, że te zmiany mentalnościowe muszą przebiegać powoli i stopniowo. Znaczy to nie można zrobić tego przy pomocy jednej modlitwy wstawienniczej, jakiegoś pstryk, coś się wydarzyło, jedne rekolekcje i jestem nowym człowiekiem. W taki sposób można się nawrócić jakby właśnie w tej przestrzeni deklaratywnej. Ona jest bardzo ważna. Mój rozum i wola decydują się, że chcę iść za Jezusem. To jest to, co Paweł przeżył pod Damaszkiem. Doświadczył spotkania z Jezusem, pomyślał sobie, wow, nie, to jest to. A kilkanaście lat później pisze o tym, że tak, jakaś część jego idzie za Jezusem, ale jakaś część się temu opiera.